Witam wszystkich, mówi ponownie Kern3lly i po głosowaniu okazało się, że wygrała kampania Oswobodzenie. I bardzo miło, ponieważ będziemy szli po prostu po kolei. Dobra. Mhm, jesteśmy gdzieś tutaj. W zasadzie <laughs> nie wiem, jak ta mapa się ma do tej. Eee, ciężko określić. No nieważne. Mamy jedną opcję, tak? To jest to. To jest misja o nazwie Wolność. Udało się nam umocnić na terenie Erathii, ale kraj znajduje się w opłakanym stanie. Na początek musimy odbić stolicę królestwa Steadwick. Nie spoczniemy, dopóki ostatni najeźdźca nie zostanie wygnany. Tak, jak wcześniej zajmowaliśmy Steadwick, tak teraz wygnamy tych, którymi najechaliśmy. Spoko. Ja nie mam nic, o, nic przeciwko temu i będzie bitwa o Steadwick. Aby wygrać, musisz zdobyć Steadwick. Hmm, poszukaj jasnowidza. Wypełnienie jego misji pozwoli ci przejść, przenieść nagrodę do następnego scenariusza. Spoko. To co? Złoto dziesięć tysięcy? Archanioły? Dwa archanioły. Albo tytany. Dwa tytany. Będziemy mieli teraz twierdzę? Tower? Tower to na pewno, ale jak to po polsku? Chyba twierdza. Nie, nie twierdza. Twierdza to pustynna. Cytadela? Nie. <laughs> Nie wiem, te nazwy są tak podobne, że mi się zawsze myli. Powiedzmy, że to jest Tower. Idąc za radą M J Odorczuka, wezmę anioły. Archanioły.
Raporty wywiadu informują, iż oddziały wroga zabarykadowały się w Steadwick. Wszystkie drogi do stolicy są zablokowane, a posiłki dla wroga docierają podziemnymi tunelami. Armie operujące dotąd na zachodzie spotkają się z nami na polu bitwy. To wszystko, co mam do powiedzenia. Nie spoczniemy, dopóki stolica królestwa nie znajdzie się w naszych rękach.
Wczesne raporty szpiegów wskazują na to, że wojska z Nigon i Eofol umocniły swoje pozycje się w dolinie? No powiedzmy, się w dolinie Steadwick. Jako że wszystkie lądowe drogi są zablokowane, posiłki muszą być dostarczane przez podziemne tunele. Mhm. Posiłki nasze czy ich? Pewnie nasze. Nie, oni mówili, że podziemnymi tun- tunelami się przebijali. Aby wejść do doliny, będziesz również musiał odnaleźć przejście, którego używają wrogowie, lub znaleźć drogę wśród gór. Czas na dobre wiadomości. Mamy poparcie Brakady oraz, jeśli tylko uda się nam tam dotrzeć, otrzymamy także pomoc od Awli. Nie ustąpimy, dopóki Steadwick nie zostanie wyzwolone. Nie ustąpimy!
I mamy gigantyczną mapę. Okej. Tu jest twierdza, a tutaj jest Whistledale. Yy, moment. Wcześniej też było Whistledale. Okej. Dobra. O, Krystian, jak miło. <laughs> Dowodzenie, artyleria, pikinier. Jakoś tak zrobię. O. Coś mógłbym zrekrutować, ale... O. Nieźle, zaraz coś weźmiemy chyba. Trzeba w końcu na zwiat pójść. A Krystianie. A, ty masz balistę, no jasne, masz specjalność balista, więc nic dziwnego. Zdaje się, że gdybyśmy wybrali tytanów, to wtedy byśmy tutaj dostali po prostu no, bohatera. Okej, dom Rady Miasta by się przydał. Tak. <laughs> Akurat to. Powiedz, czym jesteś. Forteca. O, forteca. Forteca to jest miasto, którym najmniej grałem ze wszystkich miast w Heroes trzy. Najmniej w ogóle. A tu bardzo mało wiem o tym mieście. Ale za to wiem, że ma dom Rady Miasta. Ho. I to samo zrobię tutaj. Ratusz. Okej, już wyższy level. O, od razu kupię Krystianowi Księgę Zaklęć. Tak. Magiczna strzała, tarcza. Z sensowniejszych. Mm. Dobra. Tak. Nie, nie będę wydawał hajsu. Takie głupoty. Wejdę dookoła. O! Czemu nie? No dobra. Drewienko, wiatrak. Coś tu jeszcze jest? Dobra, ja już kupię jakiegoś bohatera. Edric. To jest chyba facet. Wygląda całkiem sensownie, ma gryfy.
Mm. O. Żeby szybko się poruszał. Wyślę go tutaj. Spoko. Grupa rogate demony, można kopać. I jeszcze może kogoś? To może tu. Tawerna, tawerna. Ych. O. Wiedźma? Rycerz śmierci? Niech będzie. A moment. A, i tak wszystko będzie wolne, więc nie ma za bardzo różnicy. Dobra. Warsztat jest nasz. Czemu idziesz dookoła? No dobra, niech będzie. A ty, Krystianie, pójdziesz od razu... O, tutaj. Co, jeszcze jednego bohatera? To tutaj niech będzie. Jest bliżej środka mapy. Ten ma lepszych strzelców. Ta, wiedźma. Albo wiedźmin. Nie wiadomo. Hops. Huh. Hmm. Ten teren mi wygląda znajomo. No cóż. Ach, no tak! <laughs> Przecież my odbijamy Steadwick, więc tutaj jest Steadwick. Tutaj... Ech. Czy była jeszcze jedna... Jeszcze jeden zamek? Tutaj coś było. Tu czy tu? Tutaj na sto procent? No dobra, zobaczymy. Ho, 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 ho. Więc mniej więcej znam teren. Tak, wszystko się zgadza. Ratusz, ratusz, pchli targ. Mm-hmm. Tak, tutaj muszę zrobić to samo. Generalnie... Forteca. Forteca, forteca? Forteca. To jest miasto najbardziej nastawione ze wszystkich na magię. Całkiem niezłe. Ale jak już ktoś z was wspominał w komentarzach, jest bardzo drogie.
Najlepszych ma tytanów. Jedyna jednostka siódmego poziomu, która strzela. Dobra. Zwiększać morale? Niech będzie. Sporo wilczych jeźdźców. Myślę, że damy radę, ale lepiej zapisać. Okej. Tarcza? Hmm. Hmm. Może trochę pograć na zwłokę, żeby balista postrzelała? dwadzieścia punktów uszkodzeń. Dwóch zabije. Lepsza tarcza. Hops. O! Wiedziałem. trzydzieści, trzydzieści jeden punktów uszkodzeń. Nie ma problemu. Ha. To jest ulepszony, tak? Tak. Dobra. Jak tutaj stanę, to jest szansa, że ten do mnie nie dojdzie. W zasadzie taka sama szansa jest tutaj. Okej. Okej. <laughs> Doszedł. Ile? jedenaście punktów uszkodzeń. Nie ma problemu. Dobra. Marne dwieście dziewięćdziesiąt punktów doświadczenia. Naszyjnik przyspieszenia! Ten artefakt, kiedy jest noszony, zwiększa szybkość wszystkich jednostek o jeden punkt. Uuu, i Leprechaun chce sprzedać nam go za dwa tysiące. Weźmiemy. Hmm. Skrzyneczka. Skrzynecka. Skoczymy do wiatraka, a potem tutaj, do kamieniołomu. Dobra, a tutaj, tutaj... O! Magogi. Hmm. Kuźnia. A tutaj wiadomo... O, nie wiadomo jednak. Czego nam brakuje? Drewna. Ściana wiedzy. Zwiększa wiedzę każdego bohatera, który odwiedzi ten zamek o jeden punkt.
Wez... W zasadzie... No dobra, niech będą te umocnienia. Chociaż może to była strata hajsu. Eh. Jakoś dam radę. Przetrząsając obóz wroga, znajdujesz ukrytą skrzynię ze skarbami. Tak. Alchemist Lab. Dobra. Kamyczki. I co tutaj się kryje? A, troglodyci tylko. Damy im radę sporo. dwieście czterdzieści dziewięć. <laughs> Jest szansa, że ich zmasakrujemy. O, jak się tak rozdrobnili, to nie ma problemu. Mm, czekaj. <laughs> Wyjątkowo szybko chodzą. Po raz pierwszy chyba już od długiego czasu widzę, jak tak się poruszają z taką prędkością. Ślepaki. Hmm, hmm. Rozdrobnijcie się lekko. O, jak miło. Jeden punkt uszkodzeń. Spoko. <laughs> Dwa razy kontratakuję akurat na tą kampanię. Znaczy na tą bitwę. No. Co tutaj mamy? Siareczka i pięćset złota. Drewno by się przydało. Mamy tutaj niby młyn. O, drewno. Hmm. A ty co tutaj znajdziesz? Jesteśmy blisko tych. O! Jak fajnie. Hmm. Grupa wilczych rycerzy, nie. Hm. No jakieś szanse są. Jeden, trzy. Jakie czary masz? Słabizna. Mm, nie, nie walczymy. Dobra. Ratusz.
O, no, stać nas na coś. Super. Dobrze, że tak szybko mijają te tury. Garnizon. Myślę, że już by było średnio z dwoma tylko archaniołami. Nie będziemy na razie ich ruszali. Mm-hmm. Jak teraz się tobą dobrze poruszyć? Przydałoby się, żeby ktoś tu poszedł. Zobaczę, wyjdę tu na zwiat. O, jest przejście bezpośrednio. O! Ha. Dobrze. Co by nie było. No, ewentualnie to ukradnę. <laughs> To też można ukraść spod stóp. Bomba. Moc. Kapitol. Zamek jest potrzebny. Mm-hmm. Mm-hmm. Wieża gryfów? Umocnienia? Czy może magazyn zasobów? Biorę umocnienia. Będziemy maksowali ilość naszych ludzi, którzy przyjdą w następnym tygodniu. Eee, kuźnia. Fajnie wygląda ta kuźnia. Wiatraczki. Tutaj powietrze wlatuje. Nie dość, że magia, to jeszcze inżynieria. <laughs> O, zdepczemy ich. Hmm. Nie. Spadajcie. Będziecie nas spowalniali. Life is brutal. Taktyka! A jak? Hmm, hmm, hmm. Uuu. A trochę za niski level. Gniazdo przeraz. Zaatakują, prawda? Nie, no to jest oczywiste. Hm. Zostawię to na razie tak jak jest. Chata jasnowidza. Weźmiemy tą misję, o której mówili.
I teraz tak, Kapitol Zamek. Stać nas. Bomba. Ratusz pięć tysięcy. Ratusz, ratusz. A ten ratusz tak rzymsko wygląda. dziesięć tysięcy. Ja wezmę tą wieżę gryfów, żeby już przyszły. Tak. Żywiołaki ziemi. Grupa. Huh. Spróbujemy. Hmm. Spoko. Złoty łuk za trzy tysiące. Tak. Wszystko, czym strzelamy, nie jest osłabiane przez przeszkody. Czyli jak oblegamy miasto, to wszyscy strzelcy nie mają kary za strzelanie przez mur. Trochę słabo. Trzy tysiące. Dobra, co ty zrobisz? Nie ma dla was niczego sensownego. O, masz oblegać wiatrak. Zaraz będzie następna dostawa. Ha, w czasach mojej młodości sam załatwiałem takie sprawy, ale teraz potrzebuję pomocy. No jasne. Jednemu z mych przyjaciół ukradziono rodzinny skarb i chcę teraz go za wszelką cenę odzyskać. I co? A, statuetka szczęścia? I on coś tam nam da. Dobra. Niech będzie. Huh. Wyślę cię tutaj. I potem to drewno. Ci, którzy przeżyli oblężenie Steadwick, twierdzą, że po śmierci króla Greifenharta dowódcą nad Erathią przypadło Morganowi Kendallowi, generałowi sił erafiańskich. Świadkowie twierdzą, że generał Kern3lly został schwytany podczas walki i krążą pogłoski, iż jest przetrzymywany w więzieniu na północnym zachodzie. Północnym zachodzie? O, gdzieś tu. Rozsądnie byłoby spróbować uwolnić tego błyskotliwego przywódcę. Tydzień Goga. A, ja będę walczył z Inferno, tak? Trochę słabo. Ale cóż, jakoś trzeba przeżyć. Nie wiem, czy dam radę.
Teraz pytanie, w którą stronę bić na początku? W tą? Czy w tą? Tutaj pewnie będzie ostrzej, ale większe nagrody. Tutaj zupełnie inna bajka. No cóż. Hm. Spróbuję najpierw na wschód. Mm, dobra. Co tutaj? Kapitol. Zbieramy? Zbieramy. Zbieramy. A, ja mam robotę dla Krystiana. No jasne. Krystianie, Krystianie. Trzeba zająć tę kopalnię. Ile tu kopalni jest do zajęcia? Te dwie. Tak to wszystko zajęte. Hmm. Wezmę. Albo w zasadzie sporo. dwadzieścia czterdzieści dziewięć, tak wcześniej. Jedziemy tam od razu. Kapitol, mam dziewięć pięćset. Czy ja może jakieś zasoby tutaj gdzieś zostawiłem? Nie. Dobra. Szaleństwo, mogę się ruszyć lekko. Super. Ech. Nie ma problemu. cztery, trzy punkty uszkodzeń. Oni mi zadali. I mamy kryształy, czy tam klejnoty. Kapitol. Mm. O! Obserwacja okolic miasta to trochę za późno na to, nie? Delikatnie, patrząc tak na mapę. Mm. Biblioteka. Może jednak w coś zainwestować. Dobra, ja chcę mieć tytany. Giganty, a potem tytany, tak.
Kaplica, fabryka golemów, wieża magów. Kaplica, <laughs> fabryka golemów, wieża magów. Ołtarz życzeń, złoty pawilon. Ojej! Może ja na razie sobie odpuszczę? Mam trzy tysiące pięćset. Na coś niby można by było to spożytkować. A tam. Hops. Czekam na następny tydzień wami. Tak. O, uciekajcie sobie. No dobra. Wracam do zamku. W poprzedniej turze mogłem niby coś kupić. I w zasadzie głupi jestem, że tego nie zrobiłem. Load! Dobra. To co? Klasztor? Stajnie, klasztor. Klasztor. Tak, o wiele lepiej. dwadzieścia tysięcy. Mm, wszystkich zasobów mam sporo. Tylko kasy mało. Hmm. Co z tym fantem zrobić? Nic. Jeszcze jeden dzień. O. Dobrze. Stajnie się przydadzą. A, następny tydzień teraz będzie. Hm. Dobrze, dobrze. Uuu. Hm. Jest motyw, żeby zostać jeszcze tutaj dzień. Dobra. A, może coś jeszcze kupię? Stajnie? Bomba. <laughs> Piekielni troglodyci. Nie. Sporo zjaw. Hmm. A. O. Dobra, co my tu mamy? Arena walk, portal chwały. A strzelę sobie Gryfi Bastion.
Dobra, żelazne golemy tym razem. To jest jedna z jednostek z fortecy. Typowy czołg, który ucieka. O, a za to leśne elfy. Świetna jednostka strzelająca. Coś tutaj? Magazyn zasobów. O, to się przyda. Tak. Tutaj też w zasadzie magazyn. Coś jeszcze? Nie.